Cześć wojownicy, Filip Fran Wiszniewski dla PolishFighters Info. Znajdujemy się podczas gali FightExclusiveNight trzydzieści sześć. E, Moim e, aktualnym rozmówcą jest Maciej Łapka, który mimo porażki, ja myślę, że on jednak czuje takie, takie spełnienie, bo jednak walka na, na Fenie to chyba jest spełnienie marzeń.
Oczywiście, że tak, to jest no, szansa, która się trafia raz na milion i no jestem leciutko tutaj, em, leciutko zdegustowany <laughs> tym wynikiem, <laughs> ale no cóż, nie ma, nie ma co szukać wymówek, e, nie poszło, przegrałem i trzeba wyciągnąć e, wnioski i korzystać dalej.
Mhm. Trafił ci się trudny rywal. To też moje pytanie brzmi, e, jaką należy dobrać taktykę pod e, tego typu zawodnika, bo e, pewnie spodziewałeś się, że Dominik będzie szukał jednak tego parteru, e, bo to jest jego mocna płaszczyzna, a zdradzę ci, że on mi powiedział, że mimo wszystko chciał powalczyć troszeczkę w stójce, ale chyba tutaj emocje zagrały i obalił.
Um, Oczywiście tutaj e, mieliśmy, mieliśmy tutaj uwagę na to, że będzie chciał gdzieś w parterze walczyć, ale byliśmy bardziej skupieni na stójce, że chcieliśmy tą walkę pociągnąć w stójce, ale wiadomo, tutaj instynkty jednak e, biorą górę i to, co trenujemy od lat, jednak gdzieś tam automatycznie tak czy siak zejdzie do tej płaszczyzny. Więc no, skończyło się jak skończyło w parterze, tutaj no, były obroty o trzysta sześćdziesiąt stopni, najpierw no, gdzieś ja tutaj z dołu byłem, później nagle z góry, więc tak, tak, to znaczy tutaj udało się mi wyjść z, z tego gradu ciosów na dole, w półgardzie go miałem.
Tak, udało ci się przesweepować chyba raz.
Później udało się wstać gdzieś tą, e, tymi siłami i obalić go, ale no niestety dalej e, już poszło nie po mojej myśli, źle zapiąłem taktarowa i
Tak, a powiedz proszę właśnie przy e, okazji e, tego, że zapinałeś tę dźwignię, co zaważyło oprócz tego, że źle zapiąłeś, czy też e, napór ciosów Dominika zmusił cię do tego, aby e, odpuścić tę technikę?
jeśli chodzi o ciosy, akurat tutaj e, zbyt mocno tych ciosów nie odczuwałem, e, wlatywały, wszystko wlatywało gdzieś tam z boku. E, Nie były jakieś to takie mocne ciosy, przez które musiałem gdzieś tam odpuścić tą technikę. Po prostu źle, źle wyłapałem uchwyt, źle zapiąłem nogami, nie skontrolowałem jego bioder. No i wyślizgnął mi się po prostu i...
Mhm. To powiedz jeszcze o tej, o tej półgardzie, bo zdawało mi się, że, że dosyć płytko trzymasz pozycję. Z czego to wynikało? Czułeś się wygodnie w tej pozycji, aby gdzieś próbować kontrować zapędy Mazurka?
Tak, ta, ta pozycja, którą trzymałem, Nie była jakaś taka, może z, z waszego gdzieś tam punktu widzenia mocno, mocno zapięta, ale była wystarczająca, żeby, żeby była to pozycja wyjściowa do różnych innych tam ataków, do których chciałem wychodzić. Też była dobra do blokowania tych ciosów. Te ciosy tam no, nie dochodziły dzięki tej pozycji na sto procent w punkt, więc, no, więc chciałem w tej pozycji gdzieś tam popróbować różnych innych ataków, co poskutkowało tym, że gdzieś tam wstałem i obaliłem e, przeciwnika, nie?
Zapewne po tej walce występuje u ciebie gdzieś tam podświadomie taka złość sportowa, to też powiedz, czy masz zamiar e, wrócić relatywnie szybko, czy jednak e, dać sobie ten pewien moment na zebranie myśli i też e, doszlifowanie pewnie niektórych technik, bo jak mamy ten ciężki okres sparingowy, to, to nie zawsze się skupiamy właśnie na tych aspektach technicznych.
E, tutaj oczywiście jak najszybciej bym chciał wrócić do oktagonu, e, zawalczyć dalej, bo czuję ten głód, głód walki i e, no, chciałbym, chciałbym, żeby to dalej poszło, bo czuję, czuję, że to jest jednak coś dla mnie i czuję tą złość sportową jednak i chcę dalej, chcę dalej w tym, w tym być.
Mhm. To jeszcze mamy chwilkę, więc e, opowiedz proszę o, o twoich uczuciach, jakie ci towarzyszyły podczas w ogóle całej tej otoczki, kiedy wychodziłeś do klatki, kiedy leciał twój utwór bodajże Kacper H T A, z tego co słyszałem.
Tak, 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 tak.
Co ty czułeś w tym momencie? Bo to chyba coś wielkiego było dla ciebie.
E, Czułem ekscytację, ekscytację, też no, wielkie wydarzenie, na którym pierwszy raz byłem, troszkę gdzieś ten stresik był, że no, te oczy wszystkie akurat w tym momencie patrzą na ciebie, też wiadomo przed publicznością szczecińską tutaj, więc gospodarzem, więc też ten stresik był troszkę większy, ale ogólnie super, super widowisko, super publiczność, także byłem, no cudownie było dzisiaj. <laughs>
E, Maćku, to ja więcej takich e, cudownych chwil to i życzę oczywiście wygranych, e, co warto tu zaznaczyć. E, Dziękuję ci za poświęcony czas i, i życzę ci, żebyś e, wrócił na zwycięskie tory.
Również dzięki. Dzięki wielkie.